W czasach nowożytnych Toruń słynął m.in. ze świetnej szkoły, szkoły o charakterze akademickim, posiadającej aspiracje do bycia uczelnią wyższą, mianowicie Gimnazjum Akademickim. I właśnie o tej szkole, o tej uczelni słów kilka w dzisiejszej audycji chciałbym powiedzieć. A zdigitalizowanym obiektem, prezentowanym tutaj jako pretekst do naszej narracji, jest bursa Gimnazjum Akademickiego, wzniesiona na początku XVII wieku, zwana ekonomią, a dzisiaj służy m.in. wydziałom jednego z sądów toruńskich przy ulicy Piekary. Ale funkcja pierwotna była zupełnie inna, jak wiemy. I teraz spróbujmy zastanowić się, pokazać również, jak wyglądała geneza, jak powstawała ta szkoła, jak została zorganizowana. Oto ważnym wyznacznikiem dla rozwoju takiej szkoły w Toruniu był akt tolerancyjny Zygmunta Augusta, który umożliwiał od końca grudnia 1558 roku bez przeszkód wyznawanie wyznania religii protestanckiej w Toruniu. To był przełom, ponieważ dawało to ogromne możliwości stworzenia również podstawy duchowej formatowania młodego pokolenia w mieście i okolicach, a także w Prusach Królewskich. Szkoła powstała, szkoła jako gimnazjum humanistyczne, gimnazjum miejskie, powstała w roku 1568. Wtedy została sformowana, spisana przez pierwszego rektora tej szkoły, Broja, ordynacja szkolna, więc zasady, według których została ona zorganizowana. Ale prawdziwym przełomem w tej szkole o charakterze miejskim była działalność rajcy, a później burmistrza Torunia Henryka Strobanda, który miał duże aspiracje. Jako człowiek wykształcony o bieżyświat, miał wizję stworzenia w Toruniu superszkoły, szkoły, która przyćmiewać będzie okoliczne uczelnie czy szkoły o charakterze średnim. I w roku 1585 zaproponował on Kasprowi Friese, aby ten został kolejnym rektorem szkoły miejskiej.
Friese był z przekonań Kalwinem. Henryk Stroband również nie krył podziwu, atencji dla wyznania kalwińskiego oraz formatowania ludzi właśnie w duchu tego wyznania religijnego. Dlatego też pojawiła się idea zmiany pewnego profilu funkcjonowania szkoły z czysto luterańskiego, ewangelickiego na kalwiński. W 1594 szkoła miejska, gimnazjum humanistyczne, dzięki tym zabiegom, również zabiegom organizacyjnym, została podniesiona do statusu szkoły ważnej, najważniejszej na terenie ziemi chełmińskiej, do statusu gimnazjum akademickiego i pod tą nazwą jest znana oczywiście do dziś. Jak zorganizowana była szkoła? Na czym oparte były zasady nauczania? No przede wszystkim od samego zarania ważne było to, że Kościół i szkoła miały być tymi dwiema wspierającymi siebie instytucjami. Dlatego też najpierw w gimnazjum jako szkole humanistycznej, szkole miejskiej, próbowano wraz oczywiście z czasami renesansu, z XVI wiekiem, kiedy ta szkoła powstała, kształcić młodzież w duchu zarówno humanistycznym, jak i formatować umysły młodych ludzi w duchu religijnym. Od 1585 roku, kiedy Friese został rektorem, pojawiła się ta triada słów, które miały młodzież formatować. Sapientia, więc budowanie wiedzy, pietas, czyli budowanie pobożności, ale również tworzenie ludzi, którzy będą funkcjonowali w życiu publicznym, eloquentia, czyli wymowa, no, ludzi, którzy będą potrafili argumentować, bronić swojego stanowiska i występować publicznie. A w 1594 roku, kiedy szkoła stała się gimnazjum akademickim, wszystkie klasy, które funkcjonowały również w szkole po szkole przyparafialnej przy kościele Świętego Jana, zostały przeniesione do budynków pofranciszkańskich, no, skasowanego, zlikwidowanego zakonu czy klasztoru franciszkańskiego przy kościele Najświętszej Marii Panny w Toruniu. Założona została również biblioteka, a drukarnia miejska została poddana dyktatowi potrzeb szkoły akademickiej. W 1601 roku, aby zapewnić lepszy standard funkcjonowania młodych ludzi w szkole, zbudowano wspomnianą przeze mnie ekonomię przy obecnej ulicy Piekary, czyli tę bursę szkolną. Wraz z Tumultem toruńskim. Po tumulcie toruńskim doszło do utraty wszystkich elementów substancji budowlanej, czyli między innymi właśnie budynków po Franciszkanach. I dlatego ekonomia stała się jedynym budynkiem, w którym prowadzono zajęcia. W roku 1817, a więc już w czasach pruskich, po Kongresie Wiedeńskim, szkoła stała się znowu niemieckojęzyczną szkołą miejską, gimnazjum miejskim od 1817 roku, a w roku 1855 została przeniesiona do nowego gmachu, który znajduje się przy Zaułku Prosowym i tablica, którą tu widzimy na ścianie pierwszego liceum ogólnokształcącego w Toruniu, właśnie świadczy o tych akademickich tradycjach tej szkoły. Dziękuję bardzo za uwagę.